Tegoroczny Chorzowski Teatr Ogrodowy rozpoczął się występem Katarzyny Groniec w programie Wiszące ogrody już się przeżyły.
Pracuję, jest już późno, ty przyszedłeś znów, więc pomówmy, co mam robić, może powiesz mi.
Katarzyna Groniec pochodzi z Zabrza. To artystka estradowa uhonorowana między innymi główną nagrodą na przeglądzie piosenki aktorskiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku oraz dyplomem Mistrzostwa Aleksandra Bardiniego. Od lat zachwyca unikalnymi wykonaniami piosenek najważniejszych autorów.
Ona, będąca na pograniczu piosenki, muzyki i teatru, tworząc miniaturowe spektakle z pojedynczych piosenek, była naturalnym wręcz wyborem i ja chciałem wcześniej lub później zaprezentować Katarzynę Groniec na wydarzeniu otwierającym Chorzowski Teatr Ogrodowy. Udało się przy siódmym sezonie.
Cały repertuar siódmego Chorzowskiego Teatru Ogrodowego dostępny jest na stronie h t o kropka p l.